Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, a wokół mnie biega młotka.
Hurra! To ja. Czekaj, to ja ci dam trochę usmażonej marchewki. Masz. Jedz. Jak się, jak wyrzucić? O, jest. Patrz. Iluś, bo spalisz marcheweczkę, co ci położyłam tutaj. No spaliłaś! No teraz będzie zwęglona, no to smacznego.
O, no, no, no.
To czekaj, to ci ugotuję jeszcze jagódki.
To ja jestem na górze zaraz koło cmentarza, chodź pod cmentarz.
Aha, to ja gdzieś polazłam w pierdyliard daleko. A, coś zmieniłam. Okej.
Co?
A, bo sobie mapę obróciłam i nie wiem, jak było.
<laughs> Ja pierdolę, nie.
Było chyba tak.
Dlaczego ja chcia, chciałam z nią tą serię nagrywać? Dlaczego?
No bo ja najsuper gram w tę grę. Patrz, co znalazłam.
Pająki.
Mogę zapukać? Aaaa! Uciekaj, Kina!
Easy, mała.
Macie, zjedzą cię.
Mogłabyś mi pomóc?
Czym to się atakuje?
F.
A, bo ja nie miałam nic w łapkach, czy mogłabym ich zaatakować? Będę biegać z siekierą.
Hej ho, to dla misia ten marsz.
Idziemy?
Idziemy murowaną drogą. Murowane drogi zawsze są spoko. A ze mną kicają dwa kicajce.
<laughs>
Pchasz mnie przy ognisku.
Jaką ty masz wielką dzitę.
Szczerze?
O.
Słyszę to pierwszy raz w życiu.
Są świnki. Jedna. Jedna świnka, która mieszka w kiblu. Nie, są dwa kible, dobra.
Młotka? Ale to są normalne kible.
Jest król świnek.
Jest król? Gdzie? To roz...
U mnie.
Mam mięsko dla nas, będą meatballsy dzisiaj.
Nom, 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 moje ulubione.
<laughs> Przyzwyczaj się, będziesz je żarła całą grę.
You got balls of steel.
Młotka!
Balls of steel.
Nie! Będziemy sobie mogły zrobić...
W sumie one rzeczywiście nie są ze stali, tylko.
No nie, są z mięsa. Zresztą sama nazwa, nazwa meatballs coś sugeruje.
You got balls of meat.
<laughs> Już nie będę, obiecuję. <laughs> Znalazłam.
Ej, ja muszę od ciebie zgarnąć flinta. Ja nie znalazłam od początku gry ani kuźwa jednego flinta.
Wszystko wina Eweliny.
Nie pozdrawiamy cię, Ewelino. I, tyl- I tylko starzy ludzie wiedzą, o co nam chodzi.
Tak. Znalazłam ci dwa grzyby na obiad przy okazji.
A grzybów to ja mam cztery, moja droga.
Ło!
Cztery różne rodzaje.
Szaleństwo! <gasps> Ale będzie jazda! <laughs> To są te specyficzne grzyby, wiecie. Wyłączyć ściąganie pornoli, bo mnie lagozauruje.
Nie ściągam pornoli.
Nie masz już na dysku?
Po co mam ściągać pornosy? Chciałam zauważyć, że my młotka to co najwyżej je nagrywamy.
A w sumie teraz są te wszystkie ciekawe portale od pornosów, więc trzeba ściągać.
Nie wiem, nie oglądam, nagrywam.
Ja tam czasem potrzebuję troszkę inspiracji.
A to już wiem, skąd miałeś pomysł na tamten, no. <clears throat> Odcinek trzeci na RedTubie nasz sobie znajdźcie, to będziecie wiedzieli, o co mi chodzi.
A, widzisz. Ja zawsze lubiła z przepychaczką do kibla. Wykorzystaną w ten sposób.
Nie? To chyba nie ze mną, chyba, chyba zła osoba ci się kojarzy.
Na filmie ci się podobało.
Na żadnym filmie mi się nie, nie ten, nie było takiej sytuacji.
Jak przyczepiłam się przyczepiaczką do sufitu jak na kreskówkach i robiłam to od góry.
Młotka, proszę cię, to są YouTuby.
Co? <laughs> Dobra, mam nadzieję, że nie zjaram za dużo.
Jezu, co ona tam jara.
Będzie dobrze, nie przejmuj się.
A musisz to robić przy obozie.
Tak?
Na pewno.
To jest my des- destiny. Hmm.
Żegnaj, słodki sejwie. Żegnajcie słodkie odcinki.
Dobra. Będzie dobrze, Kina, zobaczysz.
Mhm.
Ja umiem.
O, jak się mi...
Ojej.
Zostaw Chestera, dziadu.
Orety.
Młotka?
Żartuję, troluję sobie. <laughs>
Kurwa, ja jakieś kopnę w dupę, naprawdę kopnę cię w ten twój wielki tyłek i w kosmos polecisz.
Co mnie tam sąsiedzi pukają, no?
E, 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 e.
<laughs> Nie, to nie tak jak myślisz. Możesz zrobić jajeczka. Na jajeczniczka.
Nie.
Czemu?
Bo ja nie robię jajeczek.
Tam ptaszkowi.
<laughs> Nie.
No daj ptaszkowi.
Nie.
No weź no.
No nie.
Kina, przecież jemu jest smutno.
No trudno.
Dam ci ptaszka, masz. Ugotowałam go, nie! Biedny. Chciałam ci go dać do inwentory. Biedny ptaszek. Jej, nie mów tak do mnie. Teraz jest mi smutno.
No i wpieprzyła.
Hmm? To co miałam z nim zrobić? Próbować go reanimować?
Czego mi brakuje? Trawki mi brakuje.
<laughs> Mi też czasami. <laughs> Zwłaszcza po pracy. <laughs> Spróbuj tylko. Spróbuj tylko, pazerna świnio. Spróbuj tylko. Wynocha, wynocha, wynocha. Pier... No. Jak one mnie wkurzają nieziemsko. Kina, ratuj. Gdzie jest mój bumerang? Jakiego ja mam rage'a na tych palantów, to jest po prostu poezja. Proszę się ze mnie nie śmiać. Każdy się wkurza na te głupie indyki.
Ale ja się z ciebie nie śmieję, skarbie, no gdzieżbym śmiała, no proszę cię.
Jeszcze mu wiszą te jaja pod brodą, po prostu. Aaaa! Idź mnie stąd! Idź mnie stąd! Luju jeden z drugim, sio! Sio! Sio powiedziałam. To poczekaj, to zrobię sobie tak i tamten będzie na zapas, a ten będzie mój i wszystko, wszyscy będą szczęśliwi. Wcale tego nie zrobiłam!
Nie! Młotka nie! Właśnie ci miałam powiedzieć, nie noś w ręce młotka.
<laughs>
Kurwa, ty chcesz, żebym kogoś na zawał, nie? Co jest z moim jedzeniem?
Schowałam do lodówki, żeby się nie zepsuło.
Dildo już mamy w jednej tej. Masz coś do palenia? To... Nie.
<laughs> A, czy, a co byś zapaliła? <laughs> Tutaj?
<laughs>
Kost, kostkę? Trawkę?
Nie, trawki, nie, trawki mamy mało.
Haszyszu? Marihuaniny?
Skarbie, tą serię dzieci oglądają!
No to niech wiedzą, co się pali!
Marihuaninę się wszczykuje.
No tak.
Co ty wiesz o marihuaninie?
Podobnie się kończy jak ona.
Chwilę trwało, zanim zajarzyłam, że chodzi ci o twoje imię, tak rzadko go używam. Nino.
To ja ci mogę dać moją zbroję i dam ci... i wezmę sobie twoją.
Nie ma ten.
Ja i tak nie walczę, ja muszę iść po Abi, więc wiesz.
To ty jeszcze coś po nią nie była?
No bo przecież zaczęłam zamarzać, musiałam się... Za... Kurwa, spaliłam!
Żartujesz.
<laughs> Nie, nie, nie żartuję. O!
Kurwa mać! Ja pierdolę! Kurwa! Ja jebie!
Tyle wygrać! Słuchaj, ona miała setkę, jeszcze jej nie nosiłam, nie?
Ja jebie! Nie, nie nagrywam z nią więcej. Pierdolę to. Wiesz.
Ale przynajmniej ładnie się jara ognisko.
Ja już kurwa ni no nic więcej z nim nie nagrywam. Ja w ogóle... Ja już kurwa nawet nie mam ochoty z nią rozmawiać. Kurwa. Ja pie... Jakim to trzeba być pierdolonym ślimokiem? To taki kurwa problem położyć koło siebie. Nie, muszę ci kurwa dać. Muszę ci dać, co z tego, że stoisz przy ognisku?
Pies przy...
To ci dam. A jestem ślepa kurwa, jak ja pierdolę, bo jestem stara, więc nie trafię w ciebie, to se jebnę w ognisko. Bo przecież mamy tyle liny, że sobie możesz robić tych kurwa zbroi. Możesz sobie robić, zarobić. O, tyle zbroi. Na ten czas onegdaj było tutaj kurwa ich. O!
Ale patrz, jak się ładnie pali.
Spiep, spieprzaj, odejdź, nie odzywaj się nawet do mnie, kurwa.
No buzi, buzi, to tylko zbroja.
Spieprzaj, w dupę mnie całuj, kurwa.
No, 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 buzi, buzi. Nazbieram ci na nową zbroję kupeliny.
Ja pierdolę, kurwa.
A jakbym cię tak z tego dilda? Mm, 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 mm.
Nie, spieprzaj, nie mam ochoty. Boli mnie głowa.
O, ty tak lubisz stawiać opór.
Boli mnie głowa, odejdź ode mnie.
O. <laughs> O, o.
Odejdź ode mnie. Kurwa, pójdę do sądu, zgwałciła mnie w Don't Starve.
Dobrze.
Żarcie mi zrób! Głodna jestem.
Ja też. <laughs>
Nic mnie to kurwa nie interesuje.
Proszę.
Odejdź mi od tego.
Włóż do ogniska?
Idź w pizdu.
<laughs> Idę. Jestem.
To tyle. Na dzisiaj.
Mamy coś do jedzenia?
Y, ja mam dżemik, który sobie w szamie, bo mnie leczy, ale...
<laughs> Dzięki. Tak, to kinie siadła kamera, więc komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam was, Młotka. Ze mną była Kina, która was nie słyszy. <laughs> Ale też, też was pozdrawia. To jak to, to oni nie słyszą twojego mikrofonu? To cześć! <laughs>